Sztuka afirmacji, część kolejna. Poprzez afirmację ustanawiamy pożądany stan rzeczy, a jeśli zdołamy podtrzymać to nastawienie w swoim umyśle, jeśli nie zwątpimy w jego prawdziwość, niezależnie od tego, jak wygląda otaczająca nas rzeczywistość, wtedy to, co afirmujemy, stanie się prawdą. Nigdy nie myśl lub nie wymawiaj zdań w rodzaju nie stać mnie na to, nie potrafię tego zrobić. Twoja podświadomość wierzy ci na słowo i zadba o to, abyś nie miał pieniędzy albo możliwości zrobienia tego, co chcesz zrobić. Nie osłabiaj swojej afirmacji, mówiąc chciałbym lub mam nadzieję. Wygłoś ją stanowczo, jak polecenie od szefa. To, co ja usłyszałam już od wielu różnych osób, które zajmują się na co dzień właśnie tworzeniem afirmacji i które na co dzień praktykują e, podświadome przyciąganie różnych, różnych rzeczy, to to, że wszechświat ponoć nie rozumie słowa chcieć, ani nie rozumie słowa nie. Więc wszystkie afirmacje, które wypowiadasz, muszą być w czasie teraźniejszym wypowiadane, tak jakby już ta sytuacja miała miejsce. To znaczy prawidłowo, nieprawidłowo wymówiona afirmacja jest chcę być zdrowa. Prawidłowa afirmacja to jest jestem zdrowa. Zła afirmacja, nieprawidłowa forma to jest nie chcę mieć problemów finansowych. I zauważ to, co mówiłam. Wszechświat nie zna słowa nie, więc to, co słyszy, to jest problemy finansowe. I to ci daje w zamian. Więc jeśli nie chcesz mieć problemów finansowych, to musisz mówić jestem wydolna finansowo, zarabiam tyle, ile chcę zarabiać. Moje finanse są na wysokim poziomie. Jeśli chcesz schudnąć, to nie mówisz nie chcę być gruba. Musisz mówić jestem szczupła. Nie możesz powiedzieć chcę być szczupła. Nie, masz mówić jestem szczupła, jestem piękna. Twoja świadomość jest racjonalna. Z kolei podświadomość jest twórcza i intuicyjna. Zdaj się na swoją podświadomość zawsze wtedy, kiedy pragniesz czegoś w życiu, a ona dostarczy ci plan i przyciągnie wszelkie niezbędne zasoby, aby twój plan się urzeczywistnił i aby zrealizował swoje pragnienia. Dlatego jeśli bardzo dużo myślisz o jakiejś rzeczy, to w pewnym momencie albo ci się nasunie jakieś rozwiązanie na myśl, albo przyśni ci się rozwiązanie twojej sytuacji, jeśli tylko poprosisz wszechświat o to w swojej afirmacji, żeby dostarczył ci rozwiązanie w danej sytuacji. Afirmacja samoleczenia.
Podświadomość zapoczątkowała bicie Twojego serca, kontroluje obieg krwi, reguluje trawienie oraz procesy przyswajania i wydalania. Gdy zjesz kawałek chleba, Twoja podświadomość przemienia go w tkanki, mięśnie, kości i krew. Podświadomość kontroluje wszelkie istotne procesy i funkcje Twojego organizmu. Skoro Twoja podświadomość była w stanie stworzyć Cię od podstaw, to z pewnością jest w stanie uleczyć Cię z choroby. Stymulując swój umysł nieustannymi stwierdzeniami, zmieniasz go, a wraz z nim zmienia się Twoje ciało. To jest podstawa wszelkiego uzdrowienia. Dużo osób może się śmiać z tego, co teraz usłyszała, ale jeśli jesteś osobą, która wierzy w pozytywną energię i wierzy w afirmację, to na pewno słyszałeś o wielu przykładach, wielu dowodach na to, że ludzie, którzy myśleli pozytywnie, ludzie, którzy się modlili, którzy wierzyli w to, że są zdrowi, po prostu wychodzili z chorób. Problem polega na tym, że wiele osób modli się i rzeczywiście próbuje afirmować dobre rozwiązania, próbuje afirmować, przyciągać, próbuje przyciągać e, e, zdrowie, szczęście, ale tak naprawdę w głębi nie, nie czują, że to jest prawda, nie czują, że to jest prawdziwe. Jeśli jesteś chory, no to wiadomo, że jesteś tego świadomy zwykle, tak? Jeśli jesteś na przykład już na etapie leczenia. Ale pamiętaj, że jeśli chcesz się wyleczyć poprzez afirmację, poprzez pozytywne myślenie, to musisz oszukać tak jakby samego siebie, oszukać troszeczkę swoją podświadomość i zachowywać się tak, jakbyś był zdrowy. Mówić o sobie tak, jakbyś był zdrowy, jak gdybyś się już pozbył tych wszystkich problemów zdrowotnych. Więc osoba, która jest chora i pragnie być zdrowa, wypowiada afirmacje, ale tak naprawdę gdzieś tam wątpi w to, co mówi, w to, o czym myśli, próbuje, ale wątpi cały czas, no to nie uzyska efektu. Musisz uwierzyć w to, co mówisz. Musisz uwierzyć w tą afirmację, którą powtarzasz sobie najlepiej kilka razy dziennie. Musisz uwierzyć, uwierzyć, że ona jest prawdą. To wcale nie musi oznaczać, że w jakiś cudowny sposób zostaniesz ozdrowiony, ale to może też oznaczać, że Twoja podświadomość podsunie Ci w pewnym momencie jakąś podpowiedź, jakąś drogę, pokaże Ci ścieżkę, którą powinieneś podążać, żeby rzeczywiście wyjść z choroby. Dlatego jeśli wypowiadasz afirmację i w nie wierzysz, to obserwuj, co podpowiada Ci Twoja podświadomość, zapisuj to, co Ci się śni, zapisuj wszelkie myśli, które Cię nachodzą znienacka, a byłyby związane z Twoim problemem, z Twoją sytuacją. Być może to jest Twoje rozwiązanie. Dostrzegaj podpowiedzi, jakie daje Ci wszechświat. Jak podnieść się po porażce finansowej?
Rzecz nie w tym, co ci się przytrafiło. Istotna jest twoja reakcja, która może mobilizować cię do działania, ale może też postawić cię w pozycji osoby przegranej. Pamiętaj, że z każdej sytuacji, z każdego upadku musisz wyciągać wnioski, a te wnioski musisz przerabiać na pozytywy, na możliwości. Sukces i bogactwo to rezultat twoich myśli i przekonań. Jak prawidłowo afirmować, jak prawidłowo ustawiać swoje myślenie? Na początek musisz się rozluźnić, skoncentrować, usiąść w ciszy albo przekazać głębszej świadomości sprecyzowane pragnienia, pomysł czy wyobrażenie. Dzięki takiej zrelaksowanej, spokojnej postawie nie będziesz zaprzątał sobie głowy sprawami o znacznie mniejszej wadze. Bardzo ważne jest to, że jeśli masz jakąś sytuację, którą chcesz rozwiązać, masz jakiś problem albo chcesz przy-, przyciągnąć kro-, konkretną rzecz, konkretne zdarzenia, to musisz bardzo intensywnie o tym myśleć. W tej książce jest napisane, do czego pewnie dojdę w którymś momencie, że <clears throat> powinieneś zintensyfikować swoje myślenie na dany temat przed snem, kiedy już jesteś w takiej fazie relaksu, gdzie już tak naprawdę nie wiesz, czy już zasnąłeś, czy nie jesteś bardzo zmęczony, bo wtedy bardzo łatwo można przekazać informacje do swojej podświadomości. Tak samo powinieneś robić po przebudzeniu. Dlatego, że twój umysł jeszcze nie jest w stu procentach zaktywizowany i łatwiej jest przekazać jakąś informację do swojej podświadomości po przebudzeniu właśnie. Oczywiście w każdej chwili, która cię działa na ciebie destrukcyjnie, która przyprawia cię o wątpliwości albo strach, możesz wypowiadać swoje afirmacje. To pozwoli ci skupić się na swoim zadaniu, to pozwoli ci przywrócić pozytywną energię. Właściwie korzystając z siły swojej podświadomości, będziesz potrafił uwolnić swój umysł od potrzeby nieustannej rywalizacji, a także od niepokoju. Ludzie często starają się aż za bardzo rozwiązać swoje kłopoty, tak, że ich wysiłki jedynie pogłębiają problem. Bardzo często, gdy podczas snu twój świadomy umysł odpoczywa, twoja podświadomość rozwiązuje problem. Kiedy się budzisz, znasz rozwiązania. Pewnie sam zwróciłeś uwagę, że czasami jak jesteś w jakiejś sytuacji, która niekoniecznie może się dla ciebie dobrze skończyć, to wyolbrzymiasz ten problem. Ciągle o nim rozmyślasz, ro-, rozkładasz te negatywne zdarzenia na czynniki pierwsze, przez co faszerujesz się negatywną energią, bo zbyt mocno myślisz o tym. A poza tym zauważ, że jeśli masz coś do zrobienia, To czasem bywa tak, że przypisujesz temu zadaniu zbyt wiele e, przeszkód. Jeśli masz coś zrobić, jeśli masz komuś coś powiedzieć, masz podjąć jakieś konkretne działanie, to bardzo często wymyślasz sobie różne przeszkody, które miałyby cię spowolnić i które miałyby nie dopuścić do zrealizowania tego. Kiedykolwiek musisz podjąć decyzję, która może odmienić twoje życie, taką jak zmiana pracy na przykład, przeprowadzka, małżeństwo czy rozwód, posiadanie dzieci i tym podobne, zaangażuj swoją podświadomość. Twój świadomy i racjonalny umysł może być w stanie argumentować, co jest najlepsze, ale to intuicja doprowadzi cię do decyzji, która leży w zgodzie z boskim porządkiem. Zaufaj jej. Zbyt często oczekujemy czegoś w zamian za naszą miłość i oddanie. Spodziewamy się wdzięczności, uznania, miłości czy przysług. Gdy nasze oczekiwania nie są spełnione, miłość przemienia się w zgorzknienie, rozgoryczenie, staje się więzieniem zarówno dla kochającego, jak i osoby kochanej. Prawdziwa miłość jest wyzwolona. Kochaj bezwarunkowo. Jeśli coś robisz, rób to dla samej satysfakcji, że to robisz. Nie oczekuj podziękowań, nie oczekuj tego, że ktoś będzie cię wywyższał, wynosił na piedestał, dlatego że na przykład pomagasz mu. To, co robisz, ma przynosić radość tobie. Jeśli darzysz kogoś jakimś pozytywnym uczuciem, no to super, bądź siebie dumny, że jesteś do, zdolny do takich pozytywnych, dobrych uczuć. Ale nie, nie możesz oczekiwać od ludzi, że będą to odwzajemniać i nie powinieneś kierować się tym w życiu. Nie powinieneś w życiu szukać akceptacji i uznania innych. Wystarczy, żebyś zaakceptował siebie i pokochał siebie. Jest tutaj fajna afirmacja na wybaczanie. Całkowicie i bezwarunkowo wybaczam i tutaj podajesz imię osoby. Uwalniam ją, jego. Duchowo i mentalnie. Całkowicie wybaczam wszystko, co wiąże się z daną sprawą. Jestem wolna. To wspaniałe uczucie. To mój dzień darowania kar. Wybaczam każdemu, kto ktokolwiek Wybaczam każdemu, kto kiedykolwiek mnie skrzywdził i życzę mu zdrowia, szczęścia, spokoju i błogosławieństwa Bożego. Przychodzi mi to łatwo, robię to z radością i czułością. Kiedykolwiek pomyślę o takiej osobie, mówię sobie, wybaczyłem ci. Masz Boże błogosławieństwo. Ja jestem wolny i ty jesteś wolny. To stan doskonały. Hm.
Za każdym razem, kiedy osoba, której chcesz wybaczyć, znowu sprawi ci przykrość, to musisz w swojej głowie życzyć tej osobie wszystkiego dobrego, życzyć, życzyć jej szczęścia. Możesz sobie powiedzieć po cichu pod nosem: pokój z tobą. Rób tak za każdym razem, gdy wspomnienie przykrych sytuacji pojawi się w twojej głowie. Zauważysz, że z każdym dniem jest ci coraz łatwiej. Słuchaj, w wybaczaniu chodzi o to, żebyś wybaczył tej osobie dla siebie. Nie musisz wybaczać temu człowiekowi dla niego i nie warto wchodzić z ludźmi w dyskusję, bo każdy widzi jakąś sytuację, jakieś zdarzenie ze swojej perspektywy i ludzie wcale nie muszą się, chociaż oczekujesz od kogoś, że powinien cię przeprosić, bo według ciebie oczywiste było to, że ktoś sprawił ci przykrość, że cię skrzywdził, to ta druga osoba wcale nie musi widzieć tego, że zrobiła coś złego tobie, może też czuć się zraniona. Nie wiadomo, co wpłynęło na jej decyzję, na jej zachowanie, więc nie oczekuj tego, że ktoś będzie cię przepraszał, tylko wybaczaj dla własnego dobra. Zapomnij o konfrontacjach, dlatego że to niekoniecznie musi przynosić coś dobrego. Wystarczy, że sobie wyobrazisz tą osobę, że zrelaksujesz się nawet w trakcie medytacji, wyobrazisz sobie, że ta osoba, której chcesz wybaczyć, siedzi naprzeciwko ciebie i rozprowadzicie jakąś szczerą rozmowę. Wtedy z tej zwizualizowanej osobie możesz opowiedzieć o sytuacji, która cię zaniepokoiła, która przyniosła ci wiele nieszczęścia. Możesz powiedzieć, jak bardzo czujesz się skrzywdzony i w czym jest problem, co było nie tak. Wyżal się, powiedz wszystko, na co masz ochotę. Wylej wszystkie swoje smutki na tą osobę, ale w, w swojej głowie, wyobrażając ją sobie. A na koniec pogódź się, podajcie sobie ręce, przytulcie się w twojej głowie. Naprawdę to wystarczy, żeby zacząć od początku, zacząć budować zupełnie nową, zdrową relację z tą drugą osobą w realnym życiu. Życz innym dobrze. Życzę każdemu, kto stąpa po naszej planecie, tego samego, czego życzę sobie. Spokoju, miłości, radości, dostatku i błogosławieństwa Bożego. Generalna zasada brzmi: myśl o każdym w taki sposób, w jaki chciałbyś, żeby myśleli o tobie. Zauważaj w innych ludziach dobre cechy. Staraj się w ludziach widzieć to, co najlepsze i skupiaj się na tych pozytywach. Darz innych ludzi takim uczuciem, jakim chciałbyś, żeby darzyli, darzyli ciebie. Nigdy nie próbuj pozbawiać innych ludzi radości. Jeżeli tak zrobisz, pozbawisz jej także siebie.
Cokolwiek uważasz za prawdziwe w swoim przypadku, uważaj też za prawdziwe w przypadku innych ludzi. Jeśli twój kolega odnosi sukces, ty także go odnosisz. Pamiętaj o tym, żeby życzyć ludziom tego, czego sam sobie byś życzył i żeby traktować innych ludzi w taki sposób, jak chciałbyś być traktowany. I jeśli to zrozumiesz, to zaczniesz zauważać, że właśnie, tak jak tu jest napisane, że nawet jeśli ktoś odnosi jakieś sukcesy, nawet jeśli komuś się wiedzie, a jeśli ktoś jest szczęśliwy, to ty, uwierz mi, też dostaniesz jakąś część tej radości, jakąś część tego szczęścia dla siebie. Dlatego wszystkim ludziom, którzy patrzą z zazdrością na swojego sąsiada na przykład, który jeździ fajnym samochodem, powiedziałabym, żeby akceptowali ludzi, którzy są lepsi od nich, ludzi, którym jest lepiej materialnie, bo niestety wiele osób zazdrości swoim bliźnim finansów, ale nie mają pojęcia, z jakimi konsekwencjami się te finanse wiążą, jaka długa i wyboista była droga do tego, żeby coś osiągnąć. Więc zamiast zazdrościć, to trzeba szanować tych ludzi. Trzeba szanować wszystkich ludzi i trzeba podziwiać tych ludzi, którym wychodzi i brać z nich przykład. Tak mówi stara hawajska filozofia nawet, że jeśli ktoś osiąga sukces, to powinieneś, powinieneś się z tego cieszyć, nie powinieneś zazdrościć i powinieneś robić to, co robią inni ludzie, którym się udaje. Jest tu dużo ciekawych afirmacji, które są związane też ze związkami, z miłością, z relacjami między mężem a żoną, między partnerami. Jest na przykład afirmacja: wspieraj duchowo swojego męża albo swoją żonę. Pewna kobieta z Londynu powiedziała mi kiedyś o swoim mężu, który stracił na giełdzie cały majątek. Czuł się z tego powodu okropnie i popadł w głęboką depresję. Zażądał rozwodu, twierdząc, że narzekania żony zadręczą go na śmierć. Wytłumaczyłam jej, że narzekanie to najprostsza droga do rozpadu małżeństwa i powiedziałem jej, że mąż potrzebuje teraz wsparcia i otuchy. Wymieniła mi wszystkie dobre cechy, które posiadał, gdy brali ślub. Odparłem jej, że te same cechy, które jej się w nim spodobały, nadal w nim drzemią, tylko trzeba je rozbudzić, a to można osiągnąć właśnie poprzez afirmację. Często na psychoterapii, jeśli przychodzi para, to też jeśli mają kryzys, a zwykle przychodzą do psychoterapeuty wtedy, kiedy mają kryzys, to poleca im się, żeby przypomnieli sobie, odkopali w sobie te uczucia, które im towarzyszyły, jak się poznawali, te uczucia, które im towarzyszyły na początku związku, za co się pokochali, za co zainteresowali się sobą.
co było w nich dobrego. I wtedy ludziom się przypomina, za co są tak naprawdę, bo w tej codziennej gonitwie, za co są razem, bo w, to, bo w tej codziennej gonitwie bardzo często zapominamy, co było podstawą tego, że jesteśmy razem, bo nie poświęcamy sobie czasu. Nie potrafimy, jak mówił Dale Carnegie w jednej ze swoich książek, nie potrafimy, nie doceniamy siebie, nie rozmawiamy, nie poświęcamy sobie tyle uwagi, ile powinniśmy. To, co tutaj jeszcze bym chciała zaznaczyć, co czytałam jeszcze w jakiejś innej książce, ale tak naprawdę obijało mi się wiele razy gdzieś o uszy, to to, że nikt nie powinien rościć sobie prawa do tego, żeby oceniać i krytykować drugą osobę, dlatego że nikt nie dał prawa ani tobie, ani mi do tego, żebyśmy niszczyli ludzi innych, żebyśmy niszczyli życie innych ludzi, bo krytykujesz, negujesz albo oceniasz drugiego człowieka, albo to, co on robi, to zasiewasz w nim ziarno, z którego wyrośnie nienawiść, złość, żal, a to w efekcie wyniszcza. Dobrze jest oczywiście być odpornym na krytykę, ocenę innych ludzi, natomiast każdy powinien się zastanowić, czy rzeczywiście ma prawo do tego, żeby kogoś krytykować, narzekać. W tej książce doktor Joseph Murphy bardzo często wspomina, e, cytuje różne fragmenty Biblii, które okazuje się są ponadczasowe, bo te same fragmenty, które znajdziesz w Biblii, mają swoje odzwierciedlenie tylko w trochę bardziej nowoczesnym języku w wielu różnych książkach na temat rozwoju osobistego, w wielu różnych książkach na temat motywacji, na temat pozytywnego podejścia do życia. Wiele razy też mówi, że afirmacja to jest swojego rodzaju modlitwa, a modlitwy zmieniają rzeczywistość, a w szczególności osobę, która się modli. Nie musisz być jakiegokolwiek wyznania, wystarczy, że będziesz się modlić do siły, która cię otacza. To, co bardzo często widzę w tych napisanych pięćdziesięciu kilku afirmacjach, często wspominany jest Bóg i boska moc, albo moc wszechświata. Moja dusza rozmawia z duszą i tutaj jest imię twojego partnera. Harmonia, spokój, miłość i zrozumienie nieprzerwanie panują między nami. Bóg myśli, przemawia i działa przeze mnie oraz mojego męża albo żona. Jedno twierdzenie nie wystarczy, żeby wzmocnić więzi małżeńskie. Oboje musicie zachować pozytywne nastawienie w stosunku do siebie, deklarując i demonstrując miłość przez cały dzień. Oprócz powtarzania tej afirmacji istnieje jeszcze pięć innych sposobów, które pozwolą Wam zadbać o Wasze małżeństwo. Nigdy nie duś w sobie zirytowania wynikającego z małych rozczarowań. Wybaczcie sobie przed snem wszystkie złośliwości, które pojawiły się danego dnia.
Budź się co rano ze świadomością, że niewyczerpana inteligencja wspiera Was we wszystkim. Promieniuj spokojem, harmonią i miłością do swojego partnera, swojej partnerki, do wszystkich członków rodziny i całego świata. Podczas śniadania podziękuj za to wspaniałe jedzenie, za obfitość, za wszystkie otrzymane błogosławieństwa. Przypilnuj, by podczas rozmowy przy stole nie były poruszane żadne problemy, zmartwienia czy spory. To samo tyczy się obiadu. Jeśli chodzi o dziękowanie, wdzięczność, to już wiele takich filmików nagrałam na temat tego, że powinno się dziękować sobie za to, kim się jest, za to, co się osiągnęło, za to, co wydarzyło się dobrego w danym dniu, ale powinno się też być wdzięcznym innym ludziom za to, że poświęcają swój czas dla nas, że darzą nas dobrymi uczuciami, za to, że chcą z nami spędzać czas. Powinniśmy być wdzięczni każdej osobie, która nas na naszej drodze otwiera do nas usta, dlatego że ona poświęca siebie, żeby wejść z nami w jakąś relację. Naszym sposobem na okazywanie wdzięczności i na docenianie siebie jest to, że w czasie wieczornej modlitwy właśnie możemy powiedzieć, co dobrego nas spotkało danego dnia i że jesteśmy wdzięczni na przykład za to, że jesteśmy razem, że możemy wspólnie się spędzać czas i tak dalej, i tak dalej. Mów swojemu mężowi czy żonie: doceniam to, co robisz i promieniuję miłością i życzliwością cały dzień. Kolejna ważna rzecz, doceniaj swoją drugą połówkę, doceniaj swoje dzieci. Staraj się zauważać drobnostki, które im wychodzą dobrze. Nawet jeśli ta druga osoba się potyka, coś jej nie wychodzi, to zawsze w tej sytuacji negatywnej można dostrzec coś dobrego i zawsze staraj się podkreślać te pozytywy właśnie. Zawsze doceniaj swojego męża czy swoją żonę. Demonstruj uznanie i miłość, wyrażaj swoje uznanie i życzliwość. Nie potępiaj, nie krytykuj, nie narzekaj. Żeby stworzyć spokojny dom i szczęśliwe małżeństwo, należy oprzeć się na miłości, pięknie, harmonii, wzajemnym szacunku, wspólnej wierze i wszystkim, co dobre i pozytywne. W każdej sytuacji powinieneś postawić się po stronie tej drugiej osoby. Postaraj się sobie wyobrazić, jakie uczucia w danej chwili decydowały o jej zachowaniu, bo to, że ktoś mówi konkretne słowa, to, że ktoś zachowuje się w konkretny sposób, zawsze jest wynikiem czegoś. Bądź wyrozumiały, chociaż nie jest to łatwe, ale jeśli chcesz być w dobrych relacjach z tą drugą osobą, to musisz patrzeć przychylnie na tego drugiego człowieka.